Czy często czujesz mrowienie w palcach? Czy twoje mięśnie nagle sztywnieją albo łapią cię bolesne skurcze, choć wydaje ci się, że wszystko robisz dobrze? Może masz problemy ze snem, nerwowością albo niepokojem bez wyraźnej przyczyny? Jeśli tak, koniecznie zostań ze mną do końca tego filmu, bo dziś powiem ci o jednym niedoborze, który może rujnować twoje życie, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. I uwaga, jego skutki mogą być naprawdę poważne. Czym jest tężyczka? Tężyczka to stan chorobowy, który wynika z nieprawidłowej gospodarki wapniowo-magnezowej w organizmie. Najczęściej jest spowodowana niedoborem magnezu lub wapnia, dwóch kluczowych minerałów dla naszego układu nerwowego i mięśniowego. Co się wtedy dzieje? Układ nerwowy zaczyna działać jak przegrzany komputer. Wysyła sygnały skurczu do mięśni nawet wtedy, gdy nie powinien. Efekt? Drżenia mięśni, bolesne skurcze, uczucie mrowienia, czasem nawet duszności czy kołatanie serca. A to dopiero początek. No więc, jakie są objawy? Czy to może dotyczyć ciebie? Jeśli masz częste skurcze mięśni, zwłaszcza w rękach i stopach, mrowienia wokół ust lub kończyn, uczucie niepokoju, drażliwość, problemy ze snem, trudności z koncentracją, nagłe zawroty lub kołatanie serca, to możesz być w grupie ryzyka. Ale uwaga! Tężyczka może też przebiegać skrycie, dając tylko drobne sygnały, które łatwo zrzucić na stres lub zmęczenie. Dlatego w dalszej części opowiem Ci, jak możesz szybko sprawdzić, czy Twój organizm cierpi na ten niedobór. Skąd się bierze tężyczka? Wielu ludzi nie wie, że tężyczkę może wywołać dieta uboga w magnez i wapń, przewlekły stres, wypłukuje magnez, zaburzenia wchłaniania, np. po infekcjach lub przy chorobach jelit, a nawet intensywne treningi bez odpowiedniej regeneracji. Czyli tak naprawdę każdy z nas może być narażony, jeśli nie dba o równowagę mikroelementów. Co zrobić, jeśli podejrzewasz u siebie tężyczkę? Przede wszystkim nie panikuj, ale działaj mądrze. Zrób badanie poziomu wapnia i magnezu w surowicy krwi, a najlepiej w erytrocytach. Skonsultuj się z lekarzem lub dietetykiem. Zadbaj o dietę bogatą w naturalne źródła magnezu, np. orzechy, kakao, rośliny strączkowe i wapnia, np. nabiał, brokuły, tofu, sardynki lub szprotki. Często konieczne będzie wprowadzenie suplementacji magnezem lub wapniem w dobrze przyswajalnej formie.
I pamiętaj, czasem samo wprowadzenie kilku zmian w diecie może dosłownie zmienić Twoje życie na lepsze. Podsumowując, nie ignoruj sygnałów, jakie wysyła Ci Twoje ciało. Czasami niewielki niedobór może mieć ogromne konsekwencje. W poważnych przypadkach napadu tężyczki może nawet dojść do skurczu mięśni krtani, co skutkować będzie zaburzeniami oddychania, a stan taki może stanowić zagrożenie życia i wymaga interwencji lekarskiej. Dlatego nie bagatelizuj nawet łagodnych objawów tężyczki i jak najszybciej zacznij działać. To tyle na dziś. Jeśli chcesz, abym w kolejnym odcinku opowiedziała o najlepszych naturalnych sposobach na uzupełnienie magnezu i wapnia, napisz w komentarzu „Chcę wiedzieć więcej”. Dzięki, że jesteś ze mną. Zasubskrybuj Ciekawostki Dietetyczne, kliknij dzwoneczek i dbaj o siebie, bo zdrowie masz tylko jedno. Do zobaczenia w następnym odcinku.